O, nie udało się. Czego dzwoni, zajęty jestem, pilotuję maszynę. Udało się? Nie udało się. Odpalaj dziada i lecimy z powrotem. <clears throat> Kurczę, blisko było, co nie? Gdzie ten bank jest? Tutaj, dobra. Oj, chyba się nie udało znowu. Dobra, odpalaj dziada. Jeszcze jedna próba. Bartku, może się uda. Już jest blisko. Aj, znowu. Kurwa mać. Hm. Jak to tam wylądować? Nie poddamy się tak łatwo. Muszę to zrobić. Może się uda, może się uda. A nie trafiłem na bank, by się udało. Ej, jak coś to siedzę, nie? Ale to tak nieładnie. Ja spadam jednak. Dobra, próbujemy dalej. Nie poddam się. Póki jeszcze nie wybuchłem, to nie jest źle. O kurwa. Nie no, zmieszczę się. Ale już dymi. O bliać twoja.
Aj, zabrakło mocy. Kurczę, myślałem, że odda- odjąłem gazu. To teraz to chyba wybuchnę. Ej, pal silniki. No i chyba już nie zapali. No chyba nie zapali. <clears throat> Ale dobre było, dobre było. Bartek chyba wylądował. Udało mu się chyba na banku wylądować. On chyba na tym mniejszym budynku siedzi. Czy jak? Bo nie widzę. Gdzie ty jesteś, Bartku? A tutaj jesteś. <laughs> Oj, aż zawaliłem. No, dobre. <laughs> Tyryry, ty. Lecim, lecim, dobra, zbliżamy się. Trzeba troszkę sfolgować. Aj, kurczę, przeleciałem i znowu to samo jest. Trudno jest wyczuć, ale zaraz może da się radę. Nie poddajemy się łatwo. Nie ma to tamto. Aj, za mało teraz mocy. Dobra, nie dasz rady. Uciekaj, spadaj. No, śmigło urwałem. Ale siedzę. Ej. <laughs> Wylądowałem. Byle jaka. <laughs> O, pięknie, Bartku. Na śmigle mi wylądowałeś. <laughs> Dobra. O, nie, dlaczego mi tutaj wyrzuciło? Wybuchło wszystko. Aj, zabrakło niewiele.
Yeah, siedzi. Siedzi maleńki. W końcu się udało. Kapitan Wrona. W lepszej wersji. Ojejku, jak mi drzwi, drzwi wyjebały. Ej, Bartku, nie leź tylko. Wysiadaj. No to fajnie. Śmigło urwałem, ale... Ale drugie jest tego. Drugie jest całe. Wow, mówisz? Niezłe, nie? Da się wylądować, bo kiedyś też mi się udało. <clears throat> No to fajnie. W końcu.